Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w ostatnim odcinku z serii Q&A przed przerwą wakacyjną. Do tej serii wrócimy we wrześniu, więc teraz nie zadawajcie pod tym odcinkiem pytań, bo byłyby nieaktualne. No i takie świeże pytania zbiorę we wrześniu, gdy reaktywujemy tą serię, no bo w wakacje lepiej sobie od niej odpocząć, bo nie będzie aż tyle tematów piłkarskich i związanych z FIFA do omówienia. A teraz przejdźmy już do pierwszego pytania. Czy chciałbyś, aby w FIFA 20 był otwarty świat? Akurat otwarty świat to nie jest coś, co jest mi potrzebne w FIFA. Wolałbym na przykład, żeby zmienili arenę treningową, żeby była taka jak dawniej, gdzie można było na przykład rozgrywać mecze treningowe 11 na 6, 11 na 9 i takie różne konfiguracje, nawet można grać było 11 na 1 bramkarza i to naprawdę była świetna zabawa, a teraz wprowadzili tą badziewną arenę, gdzie macie widok zza pleców i gracie cały czas 1 na 1. Nie wiem, komu to jest potrzebne, czemu to ma służyć. Dla mnie to jest totalna pomyłka i chciałbym, żeby ta stara, powiedzmy, edycja areny treningowej wróciła. Może kiedyś wprowadzą to jako nowość, nie wiem, na przykład w FIFA 2026, bo to, co było dawniej, teraz wprowadzają jako nowości, ale jeszcze do tego w tym odcinku wrócimy. Czy miałeś kiedyś jakieś złamanie albo poważną chorobę? Jeśli chodzi o złamania, to na szczęście nie miałem żadnego do tej pory. Miałem raz na pewno wybity palec i raz nogę w szynie, no ale to nie było złamanie, tylko po prostu wsadziłem nogę do szprychy roweru, no i to było dość nieprzyjemne, no ale na szczęście nie skończyło się złamaniem, miałem dość sporo szczęścia. No a jeśli chodzi o poważne choroby, to taką najpoważniejszą chyba jaką miałem, no to zapalenie płuc, gdzie praktycznie przez miesiąc nie mogłem się ruszać z domu, no bo lekarka, do której trafiłem na szczęście raz w życiu, bo już potem nigdy do niej nie poszedłem, źle mnie zdiagnozowała, uznała, że mam zapalenie oskrzeli, wyszło, że mam zapalenie płuc, potem podejrzewali, że mam astmę, ale na szczęście wyszło, że astmy nie mam i jakoś wyleczyłem to zapalenie płuc, no ale to był chyba jeden z gorszych miesięcy w moim życiu. Czy kolegowałeś się kiedyś z osobą niepełnosprawną? Akurat na moich ścieżkach edukacji w podstawówce, w gimnazjum i w liceum nie trafiłem na żadną osobę niepełnosprawną, bo to były takie zwykłe szkoły, tam nie było raczej oddziałów integracyjnych. Na studiach już trafiłem na osoby niepełnosprawne, ale raczej powiedzmy, że natury to była niepełnosprawność psychicznej niż fizycznej. No i jakoś nie nawiązywałem z nimi jakichś głębszych relacji. No a na studiach no nie będę oszukiwał, że mają zdecydowanie łatwiej, no bo jeśli o takie osoby chodzi, no to są nawet specjalne organy na studiach, które sprawiają, że po prostu te osoby, jeśli minimalnie się angażują w studia, no to muszą je ukończyć, a nawet jakby prowadzący chciał ich uwalić, no to i tak jakoś ich tam przepchnie ten, powiedzmy, taki oddział do osób niepełnosprawnych. Czy to jest fair? Nie, no ale mi to osobiście jakoś nie przeszkadza, bo i tak te osoby już mają dość ciężkie życie.
Czy chciałbyś w przyszłości mieć dzieci? Na razie nie mam kobiety, no ale jeśli bym kiedyś jakąś piękną poznał, no to bardzo chętnie miałbym dzieci, ale to jest temat bardzo odległy, więc na razie nie ma co go analizować. Gdzie robisz grafiki? Pewnie tu chodziło, w jakim programie je robię. No to robię je po prostu w Paincie i wiem, nie są najlepsze na świecie. Powinienem zatrudnić jakiegoś grafika albo znaleźć kogoś, kto by mi je robił, ale po prostu lubię sobie je tak dla zabawy porobić. Najlepiej to w ogóle by było, jakbym pokazał pewnie twarz, czego mi się osobiście nie chce robić, i robił miniaturki w stylu, że jestem przerażony, wystraszony, zdziwiony. No i pewnie w takie coś byście bardziej chętnie klikali, bo to widzę po YouTubie, no ale nie zamierzam czegoś takiego na razie robić, bo nie chce mi się po pierwsze twarzy pokazywać, a po drugie takie miniaturki no średnio mi się podobają i wolę jakoś te moje, mimo iż są niedoskonałe, to przynajmniej są takie, jakie lubię. Czy zrobisz drugi kanał z innymi grami? Powiem szczerze, ledwo czasem wyrabiam z filmikami na ten kanał, więc drugi kanał obecnie nie wchodzi w grę, szczególnie z grami. Jeśli miałbym robić jakiś drugi kanał, to w ogóle nie związany z gamingiem. A poza tym w inne gry, no ja zbytnio nie grywam, no. Raz na jakiś czas odpalę sobie gierkę, która nie jest Fifą i gram w nią kilka godzin i tyle, no. Powiedzmy sobie szczerze, ja bardziej lubię piłkę nożną niż gry i dlatego gram w FIFA, no bo akurat jest związana z piłką nożną. Gdyby FIFA nie dotyczyła piłki nożnej, to w życiu bym jej nie odpalił, no bo to nie jest najlepsza gra na świecie, ale najlepsza, jeśli chodzi o piłkę nożną, jeśli chodzi o rozbudowanie, no bo Pro Evolution Soccer niestety do mnie nie przemawia, a gry typu FIFA Manager, no jakoś też mnie nudzą, kiedyś w to grywałem, ale teraz to nie jest coś dla mnie. FIFA to jest moja ulubiona gra i na tym kanale będzie pojawiała się zdecydowanie, będzie dominująca. Czy się kiedyś tu pojawi coś innego? Może tak, ale w najbliższej przyszłości raczej na to szansy nie ma, bo jakoś nie mam zajawki na żadną inną grę. Czy grałeś kiedyś w Fortnite'a? Może kogoś zdziwi, może nie, ale w życiu nie grałem w Fortnite'a i raczej nie zamierzam grać, bo to nie jest po prostu gra dla mnie, takie coś mnie nie bawi. Co sądzisz o Rakowie Częstochowa? Beniaminek, który dość dobrze grał na zapleczu Ekstraklasy, świetna przygoda w Pucharze Polski, gdzie wyeliminowali bodajże Lecha Poznań i Legię Warszawa. Jeśli tak będą grać w Ekstraklasie, no to mogą spokojnie powalczyć o pierwszą ósemkę. Wzmacniają się teraz, głównie z zawodnikami zagranicznymi, zobaczymy, jak to wypali. Mam nadzieję, że się utrzymają. Jest to w miarę rozsądnie zarządzany klub. Mam nadzieję, że nie powtórzą przygody Beniaminków z sezonu 2018 na 2019, no gdzie Miedź Legnica i Sosnowiec się pożegnali. Nad Sosnowcem nie ubolewam, ale szkoda, że Miedź Legnica akurat spadła, bo to nie jest dobre, jak obaj Beniaminkowie od razu lecą z ligi. Miejmy nadzieję, że w następnym sezonie utrzyma się przynajmniej jeden Beniaminek, bo przypominam, że mamy Raków Częstochowa i ŁKS Łódź. ŁKS to bardzo zasłużona marka, więc dobrze, jak się takie utrzymają w Ekstraklasie. No ale zobaczymy, jak to będzie. Nie ma nic tak naprawdę za zasługi, wszystko musisz sobie wywalczyć na boisku.
I następne pytanie. Czy jesteś zadowolony ze swojej obecnej pozycji na YouTubie? Jeśli chodzi o moją pozycję obecnie na YouTubie, no to powiedzmy, że wyświetlenia przeciętnego filmiku oscylują w okolicy 1000 i jeśli miałbym to porównać z poprzednim rokiem, to nie mógłbym być zadowolony, no bo w zeszłym roku była najlepsza seria, jaka pojawiła się na moim kanale, jeśli chodzi o wyświetlenia, czyli kariera Janusza Dziurawe Ręce w FIFA 18. No i tam filmiki miały zdecydowanie większe wyświetlenia i przez to, że Janusz był taki popularny, no to też inne serie były bardziej popularne. Teraz wyświetlenia są powiedzmy, że nawet 4- czy 5-krotnie niższe niż w tamtym okresie, jeśli patrzę na wykresy. No ale czy nad tym ubolewam? Szczerze nie, bo mam to gdzieś. To jest moja pasja. Lubię nagrywać filmiki, lubię je komentować. Czy obejrzy je 5 osób, 100, 1000, 2000 czy 100 tysięcy? No obecnie jest mi to szczerze obojętne. Robię te filmiki dla zabawy, jest to moja pasja. Nie chcę z tego rezygnować. Czy miałem wyświetlenie na poziomie jak ten pierwszy odcinek z kariery Janusza 100 tysięcy, czy jak mam teraz na poziomie 1000, chociaż ten 100 tysięcy filmik to był jednorazowy wypadek przy pracy, no ale tam średnio chyba w karierze Januszem wtedy było po 6 tysięcy, no to czy miałem 6 razy więcej niż teraz, czy tak jak teraz, no to jest mi to szczerze obojętne, ja się tym bawię, chcę to robić i nie zamierzam jakoś tego przerywać. Cały czas mam motywację, nie wiem, przez całą moją, powiedzmy, zabawę na YouTubie nie miałem ani jednego takiego kryzysu twórczego, żebym chciał to nagle rzucić. Może jestem jakimś wyjątkiem, bo co chwila słyszę, że ktoś ma jakiś kryzys twórczy, że chce zmieniać wszystko na swoim kanale, a mnie to akurat nie dotyczy. Lubię to, co robię, chcę to cały czas robić, stawać się w tym coraz to lepszy. Czy za tym pójdą wyświetlenia, nie ma takiej pewności, no ale ja się po prostu chcę w tym realizować, bawić się tym, no i czerpać z tego przyjemność, no bo pieniędzy raczej z tego nie czerpię, bo to są takie grosze, że aż szkoda o tym gadać. I ostatnie pytanie, czy podoba Ci się pomysł trybu Volta Football w FIFA 20? Jakby ktoś nie wiedział, no to jest takie przeniesienie dawnej FIFA Street do normalnej FIFA. Oczywiście, że mi się podoba. FIFA Street to była jedna z najprzyjemniejszych gier, jakie EA kiedykolwiek wyprodukowało. No, ja się bawiłem w te pierwsze edycje akurat. Najlepiej chyba wspominam FIFA Street 2. Bardzo dobra gra to była, jak na tamte oczywiście standardy. Volta Football pewnie będzie bardzo podobna do ostatniej edycji FIFA Street, która uchodzi za najlepszą ze wszystkich. No i jeśli dobrze to wykorzystają, czy tam dobrze to zrobią, no to naprawdę będzie to przyjemny dodatek, który może nawet nagram. Nie wiem, czy to się przyjmie na moim kanale, no bo zapewne będzie tak, że jak wyjdzie ta Volta Football, to wszyscy ją będą nagrywać, bo to będzie naprawdę dość duża nowość, patrząc na poprzednie edycje. Więc zobaczymy, jak to będzie. Planuję to na początku FIFA 20 nagrywać, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Nie wiem, czy wam to przypadnie do gustu, czy mi się spodoba. Wszystko tak naprawdę czas zweryfikuje.
Zobaczymy, jak to będzie, ale jestem pozytywnej myśli, bo wygląda to całkiem przyzwoicie i oby EA tego nie zniszczyło, bo to jest jeden z tych pomysłów, do których warto wrócić. Wiadomo, że oni to reklamują jako nowość, no to jest po prostu powrót czegoś, co już dawno było, no ale mieli nadzieję, że ludzie o tym zapomnieli. A jeśli chodzi o to Q&A, to moim zdaniem jest wystarczająco długie. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i zapraszam Was na kolejne odcinki już po wakacjach. Trzymajcie się!